Sport to trudny, wymagający wyrzeczeń, a na dodatek niedoceniany. Mowa o wioślarstwie, które mimo tych niedogodności trenuje w Ełku sporo osób. I to skutecznie. Efekt jest niesamowity. Złoty medal w Mistrzostwach Europy i piąte miejsce na Mistrzostwach Świata. Te trofea to efekt wakacyjnych wyjazdów Izabeli Słomy i Łukasza Zuba. Iza przywiozła złoto z Pucharu Europy Juniorów we Włoszech. Nie było to łatwe.
Na początku było mi ciężko, bo było tam bardzo gorąco i Włoszka była przyzwyczajona do tych warunków, a ja tak nie bardzo, ale później już było dobrze.
Łukasz, startujący w konkurencji dwójek podwójnych wagi lekkiej mężczyzn, też miał chwilę wahania w czasie Mistrzostw Świata w Szkocji.
W pierwszym biegu, mówię, się zdenerwowałem, a potem zdałem sobie sprawę, że, że wszyscy są równi tak naprawdę i wygrywa lepszy.
I chociaż Ełczanin nie był najlepszy, to był bardzo dobry. Zajął piąte miejsce, a do takiego sukcesu doszedł po dziesięciu latach pracy i intensywnych treningach. Najtrudniej było przed samym startem.
Przed zawodami to już naprawdę jest tylko trening, spanie, jedzenie i nic więcej, bo to rano rozruch, czterdzieści minut, pierwszy trening, drugi trening i po kolacji coś i to praktycznie yy, no, ciężka praca i tyle.
Na ćwiczenia wioślarze przeznaczają codziennie półtorej godziny. Oprócz zajęć na wodzie trenują na ergometrach, na siłowni czy grając w gry zespołowe. Pot z nich płynie, ale nie narzekają. Wręcz przeciwnie, nie potrafią żyć bez wioślarstwa.
Chciałabym iść na, do szkoły, na przykład na W F i bym mogła e, zarówno trenować, jak i studiować.
Łukasz już zrealizował taki plan i studiuje wychowanie fizyczne. Wciąż jednak trenuje pod okiem Tadeusza Zemela, bo żeby być dobrym wioślarzem, trzeba wiele pracy i wysiłku.
Element utrzymania się na wodzie jest bardzo trudny. Jest to pewny, pewna kwestia jakby koordynacji ruchu wioślarskiego. No, są to dość skomplikowane rzeczy. Wymaga to wieloletniego wysiłku, żeby koniec końców dobrze popłynąć.
Trenować można w Ełku, bo mamy ku temu warunki. Jezioro jest do dyspozycji wioślarzy w każdej chwili.
No gorzej ze sprzętem. No, ale liczymy tu na pana starosty, który ma bardzo miłe spojrzenie. I tak sądzę, że ono jest, prawda? Zresztą nie tylko, bo panowie z zarządu z kwiatami przy Iskę tutaj witając naszą mistrzynię Europy. Więc ja myślę, że do końca będą.
Młodzi Ełczanie pokazali, na co ich stać. Teraz ruch należy do włodarzy.